Dzień dobry. Głubczyccy Strzelcy dzisiaj goszczą w Domu Dziecka w Krasnym Polu na akcji Bezpieczne Ferie. Strzelcy zaprezentują pokaz umiejętności wyszkolenia, musztry, a na nasze zaproszenie uczestniczą także w programach profilaktycznych Żandarmeria Wojskowa z Opola, Patrol Rozminowania, czyli saperów z Brzegu oraz Straż Graniczna z Raciborza.
Witam Was bardzo serdecznie. Bardzo jest nam miło, że możemy tutaj u Was gościć. Z okazji bezpiecznych ferii w mieście. No, wypoczywacie tutaj, nie jesteście na wyjazdach, na rozjazdach za granicą, o czym będziemy dzisiaj rozmawiać. Jesteśmy z placówki Straży Granicznej w Opolu. Młodszy chorąży Bartusik, młodszy chorąży Bryczek i starszy chorąży sztabowy Macedoński. Przyjechaliśmy do Was, żeby przybliżyć Wam troszeczkę pracę w Straży Granicznej i oczywiście pokazać sprzęt, jakim dysponujemy, jaki sprzęt jest wykorzystywany w trakcie naszej codziennej służby. Co przywieźliśmy do Was? Przywieźliśmy do Was przede wszystkim to, czym się funkcjonariusze Straży Granicznej posługują w czasie codziennej służby. Jest to zestaw SMOK, to się nazywa. I słuchajcie, no kiedyś trzeba było, żeby osobę sprawdzić w momencie kontroli, trzeba było podawać całe jego dane do dyżurnego, do osoby, która siedziała w bazie, w centrali i ona tam przy pomocy komputerów, przy pomocy łączności sprawdzała tą osobę i dopiero podawała osobie, funkcjonariuszowi, który był w terenie, czy ta osoba jest poszukiwana, czy to jest przestępca, czy to jest bardzo grzeczny no ktoś, osoba, która była kontrolowana. Uruchamia się to, to się łączy przez sieć komórkową i bierzemy dowód od osoby, przeciągamy przez czytnik, natychmiast wyskakuje, kto to jest i system sprawdza, czy ta osoba jest poszukiwana, czy nie. Także słuchajcie, jeśli ktoś na drodze, jadąc rowerem, zatrzymuje funkcjonariusz taką osobę, bez problemu, w bardzo szybkim czasie może sprawdzić, czy osoba jest poszukiwana, czy nie. I to jest system, który działa w całej Unii Europejskiej i natychmiast wiadomo, czy osoba na przykład nie jest poszukiwana w Czechach, czy w innym państwie Unii Europejskiej. Słuchajcie, mamy też podstawowe wyposażenie każdego funkcjonariusza, czyli środki przymusu bezpośredniego, takie jak kajdanki, gaz. To jest dla bezpieczeństwa funkcjonariusza. W pierwszej kolejności używa się właśnie takich środków jak gaz. No i tak jak widzicie, lornetka, potocznie mówiąc lizak, czyli tarczka stop. Służy wiecie do czego? Do zatrzymywania aut, tak, oczywiście. Słuchajcie, mamy też zestaw Miś. Mis, to się nazywa mis, ale wszyscy mówią na to miś. Słuchajcie, tutaj jest ekranik, już pokażę wam, jak to działa. Patrz ten ekran, będziesz widział, Oli. I popatrz, i tu mamy kamerę, na końcu tego jest kamera. I na przykład popatrz, patrzysz w ekran i kogo widzisz? Kogo widzisz? O, na przykład, kto to jest? Chyba pan Tomek, co? No. I oczywiście widzimy tu pana Tomka na ekranie. I to służy do sprawdzania podwozi, żeby funkcjonariusz nie musiał się kłaść i patrzeć pod auto, co tam się dzieje, czy nie ma tam ukrytego jakiegoś towaru. To po prostu wkłada taką głowicę i wszystko widać na ekranie, co się dzieje pod autem, prawda? Chodź, Oli, chodź, zobaczymy tutaj. O, proszę bardzo. Widzisz, co tam jest pod autem? Widzisz? Jest rura wydechowa? No. I tym sposobem, słuchajcie, no, tą głowicę się wysuwa, chowa, w zależności jakie auto jest duże, można sprawdzić. Ciężkie? Nie jest takie ciężkie, dobrze. Słuchajcie, mamy też monokular, który służy do kontroli dokumentów. To jest taki podręczny mikroskop, można by było powiedzieć. Przykłada się do dokumentu i widać wszystkie zabezpieczenia, jakie są na dowodzie osobistym, paszporcie, ponieważ są, to się nazywa mikrodruk, bardzo drobniutkie napisy na dokumentach i gołym okiem tego nie widać. A przykładając taką lunetę, którą można zmieścić w kieszeni, bez problemu można stwierdzić, czy ten dokument jest oryginalny i nie jest podrobiony. Bo niektórzy ludzie, no niestety, podrabiają dokumenty, usiłują na tych dokumentach jeździć po Unii Europejskiej, po całym świecie. No i funkcjonariusze Straży Granicznej, jednym z zadań jest właśnie wyłapywanie takich osób. Funkcjonariusz Straży Granicznej ma taki sam mundur jak właśnie żołnierze saperzy. I tak na co dzień możecie zauważyć funkcjonariuszy gdzieś na drodze stojących, kontrolujących pojazdy. A to jest czapka do ubrania wyjściowego. Czyli tak jak jesteśmy dzisiaj ubrani, tutaj do Was przyjechaliśmy w odwiedziny. Przymierzymy? Chodźcie. Oli? Chodź, tu pokaż koleżanko, założymy Ci taką czapkę. Tak, o, proszę bardzo.
Oliver, do kamery tam.
Oliver, słuchaj, w ogóle przymierzymy Ci tak, popatrz, mamy tutaj kamizelkę taktyczną. Też funkcjonariusze noszą takie kamizelki. Kamizelka taktyczna jest ułatwieniem w trakcie służby z tego względu, że ma bardzo dużo różnych schowków, kieszeni. Zobaczymy, czy ciężkie. A koleżance zaraz założymy, o, jak ciężkie? Wkłada się w te różne kieszenie. A koleżance założymy kamizelkę kuloodporną. Słuchajcie, kamizelkę wkładamy głowę.
Niekoniecznie z czapką, o tak. Czapkę dopiero teraz, proszę bardzo. I zapinamy ciasno. Ciężkie? Jeszcze są kamizelki odblaskowe. Słuchajcie, to jest dla bezpieczeństwa funkcjonariuszy i ludzi, którzy poruszają się po drogach. Z tego względu, że funkcjonariusz jest widoczny z daleka, kiedy przechodzi przy pojeździe, sprawdza, kontroluje podwozie. Ludzie, którzy jadą, kierowcy, bez problemu zauważą taką osobę i nic się nie dzieje złego. Słuchajcie, bo bardzo często jest teraz tak, że osoby, które jadą na rowerze, i też chciałem was uczulić, że jeżdżąc po drodze publicznej, czyli po szosie, taka jak tutaj jest przy waszym domu, trzeba być dobrze widocznym. To jest dla waszego bezpieczeństwa i fajnie jest, jak ktoś, nie posiadając świateł w rowerze, bo często tak jest, założy sobie kamizelkę, niekoniecznie z napisem Straż Graniczna, ale normalną odblaskową kamizelkę albo jakiś odblask lub kurtkę z odblaskiem. To zawsze służy bezpieczeństwu. Gogle noktowizyjne, ponieważ jak wiecie, służba nie odbywa się tylko w dzień, ale również w nocy. Jeździmy kiedyś po granicy, a teraz po całym województwie, ponieważ nasza placówka działa na terenie 9 powiatów naszego województwa. I tam się przydają takie urządzenia jak gogle noktowizyjne. Noktowizyjne to znaczy takie, dzięki którym można widzieć w nocy. I teraz zakładamy te gogle. O, proszę bardzo, tutaj. Ciach. I tu dopasowujemy. Wyprostuj się, tak. O, pięknie. I patrząc przez to, tego nie można teraz uruchomić z tego względu, że jest jasno i gogle mogłyby się uszkodzić. W momencie, kiedy jest ciemno, za pomocą baterii jest to zasilane, uruchamia się i spokojnie można sobie patrzeć. Widać w takiej samej odległości, to nie oddala obrazu, ani nie przybliża. Widać w takiej samej odległości, jakbyśmy patrzyli własnymi oczami. Jak jest niebezpiecznie, to jeszcze możemy założyć hełm. Proszę bardzo. I taki żołnierz, taki funkcjonariusz rusza do akcji. Słuchajcie, tutaj jest jeszcze zabezpieczenie, jakby się czasami sypał gruz, pył, piach, może śnieg. To rozkładamy mu tutaj taką piękną pelerynę. Z tyłu, proszę bardzo. Tak, o, wspaniale. Pięknie. I tutaj nie widać w ogóle, w nocy byście nie zauważyli w ogóle kolegi, tutaj niewidoczny. Mamy jeszcze kamizelkę, która służy do noszenia pod ubranie normalne, cywilne lub wyjściowe. Widzicie, biała, można powiedzieć do białej koszuli, cieniutka jest. Ona też chroni przed ewentualnym postrzałem. Oczywiście nie z bliskiej odległości, ponieważ no żadna kamizelka raczej przed strzałem z bliskiej odległości nie ochroni nikogo. I ważną sprawą jest to, żebyśmy w takim składzie, w jakim opuszczaliśmy szkołę, spotkali się po feriach. Dlatego chciałem Was uczulić na to, żeby po prostu uważać, żeby te ferie skończyły się bezpiecznie i żebyście wrócili do szkoły i do swoich codziennych zajęć.
Witam wszystkich serdecznie. Dzień dobry. Przyjechaliśmy z brzegu, z jednostki, z Batalionu Ratownictwa Inżynieryjnego. Jesteśmy patrolem rozminowania, inaczej oczyszczania terenu z przedmiotów wybuchowych i niebezpiecznych. Zakres działalności naszego patrolu jest to całe województwo opolskie, plus do tego dodatkowo mamy dołączone jeszcze dwa powiaty dolnośląskiego województwa, powiat oławski i powiat strzeliński. W sumie prawie 12 tysięcy km². W ubiegłym roku mieliśmy okazję zlikwidować, wziąć praktyczny udział w 401 zgłoszeniach takich przedmiotów. Co to są przedmioty wybuchowe i niebezpieczne? To są wszystkie pozostałości po drugiej, przede wszystkim z drugiej wojny światowej. Za chwileczkę będziecie mogli obejrzeć je, mamy tutaj w szufladzie. To są przekroje szkolne, inaczej mówiąc takie antrapy, które właśnie pokazujemy ku przestrodze na takich spotkaniach jak dzisiaj. <clears throat> Są to różnego rodzaju, tutaj chłopcy są, to na pewno interesowali się, oglądając filmy wojenne różnego